Hejka widzowie, dzisiaj będziemy robić moją cerę i mam tu takie potrzebne cztery rzeczy. Szczotka, krem, nie, płatki kosmetyczne i gumka. Okej, najpierw musimy zrobić moją cerę, czyli najpierw trzeba wyszczotkować moje włosy. Trzeba je zawiązać takim kluczykiem. Okej, już jest. Okej, no to teraz będziemy robić mój krem. Ale czekajcie. Okej, trzeba jeszcze zawiązać tą opaską, żeby te włosy mi tu nie wyleciały. Okej, no to robimy. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapkę w górę. Okej, moja, moja, ale to będę tylko robić cerę. A następny odcinek będzie potem. To, no to często możecie wbijać na mój kanał. Nazywam się Nikola Chuch, Chuchla. Okej, moja cera już zrobiona. No to my się już do, do zobaczenia. Do zobaczenia. Przepraszam, że tak buczy pralka jest. I pa, pa! Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapki w górę.